This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Witamy wszystkich.
Hej, hej, hello! Dzisiaj mamy na tapecie słówka, które kupiłam jakiś czas temu. Na premierce w sumie Lucky Day.
Jaki czas temu? No.
No jakiś czas temu, nie.
Nie tak dawno.
Na premierce Lucky Day'a, no akurat.
Już patrzę, czy to sprzed miesiąca jakieś schowane zaś.
Nie. Kupiłam to w pierwszy dzień wiosny.
A, kalendarzowy pierwszy dzień wiosny.
No i nie, i nie, chcia, nie chciałeś ich zrobić, no to mówię, no dobra, to się zrobi inaczej. No i także tak, tu mamy słówka oczywiście wiadomo, a tutaj są tak, zdrapeczki yy, Lucky, koniczynka.
Mhm.
I to są,
Twoje.
czekaj, to są moje, tak, z tego.
Twoje. Dobra, sprężaj się. Ja już będę drapywał, a ty opowiadaj. Bo się nie dogadamy.
Moje są z kolektury, a Daria są z Kauflanda.
Właśnie, a moje są z Kauflanda. I jedziemy z tym tematem. Się za... Normalnie nie wiem, co ty dzisiaj z tą głową masz.
A nie wiem, dzisiaj mam ten jakieś przesilenie wiosenne czy coś, normalnie mózg mi...
Um, paruje.
Od tej czapki chyba, od tej czapki.
No to ściągnij tą czapkę, bo ci się zaparuje.
No nie, no bo, bo ten, bo może nam nie da.
Ja trzymam na głowie. Dobra, tu niech leży i tyle.
No.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
I mi się zwoje, zwoje mi się, kochanie, przegrzewają.
Jedziemy! Gaz, G, A, Z, mamy. G, A, Z, mamy. Rum, R, U, U, my nie ma.
<laughs> Nie ma M.
Czyli tu nie.
Komik też nie.
Fontanna. Dobra, ja sobie poradzę, skarbie. Ty tam patrz z boku. Ja chcę sobie sam zrobić te słówka.
Dobra.
Chyba że chcę wszystkie, no to ja sobie pójdę gdzieś. No, Unia. U, E, N nie widzę. I, A, Unia. N nie ma, czyli sezonu nie ma. Tirany nie ma. Internatu i fontanny nie ma. Szkoda gadać. N nie ma. No dobra, jedziemy dalej. Jeszcze jest szansa? A, no, stek.
Tak, no jeszcze ma dwa, jeszcze ci zostały.
S, T, nie ma E. No to dobra. To nie będziemy się tu. Nie ma się co rozprawiać. Bitwa, czy tam już nie będę patrzył, jak już dwa, to na pewno nic nie ma do wygrania. Bo weź to wywal.
Daj, kochanie. Oczywiście biorę ci to z oczu.
Wiesz, sprzed oczu, weź mi to zabierz sprzed oczu. Się zarzekałem, że nie będziemy więcej robić losów. Czapka nic nie daje. <laughs>
Weź trochę niżej, żeby było widać ten literki.
Paf. No dobra, tutaj paf.
Paw. Ty jesteś jak paw.
Już pawia nie ma. Już mnie to zdenerwowało. No, <laughs> a wy, P nie ma.
No może być.
Kutno, Rabin, Talent. Oj, Drachma, Inkasent, Emblemat. O, załączył się filtr. Słyszysz?
No ja słyszę.
Chyba jakieś zanieczyszczenia w pokoju. Zaraz cię tam połknie. <laughs> Raj.
Ciebie chyba.
R A J jest. Kadr. K A. No nie ma D.
Nie ma D. Potwierdzam.
Drachmy też nie będzie.
Nie.
Mapa. My, A. Nie ma przecież P. Nie skreślimy tego. Kutno.
Teraz tu nie skreśliliśmy, tak?
Kutno.
A jak ci chciałam podpowiadać, to nie odzywaj się.
Kutno. K. Sam sobie poradzę. Nie ma U. Nie ma U, skarbie. Liczę na ciebie, bo tu już U nie ma. Dobra. Rabin. Ry, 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 A. A. Nie ma B. Jest tu coś w ogóle? <laughs> Ale żeś kupiła.
W moich będzie.
Talent. Ale talent. Nie ma L. Ja ślepy jestem, nie ma L.
No nie ma.
Emblemat. No nie ma L. Proszę zobaczyć. Nie ma.
No to się nic.
Yy, no i kasem to już nie ma co tam inny. Tam chyba, czekaj.
Nie ma N. A nie, jest N.
N, nie, jest N, N. Kutno. Ale K, U to tam nie było. Także tutaj nic. I tak sprawdzisz.
Tu nie było. Tu.
No, inkasent.
Tu
Nie ma I, N, K, A, S, nie E, N, T.
E jest. No.
Czyli jest inkasent.
Ale dwa nie dają.
Ale sprawdzisz to i tak.
Tak? Oczywiście.
Jakby coś, to się sprawdzi.
Oczywiście.
Dawaj, jeszcze jeden mam. Mój. Mój ci on może teraz coś da.
Hmm.
Dno. Da, dno. D N nie ma O. No to dobrze startujemy. Już, o, już startujemy z dna.
Tylko się może odbić.
<laughs> Mogę się od dna odbić i będzie coś. Nie ma O, nie ma O i nie ma O. Nie? Tak fajno wylosowałaś, że nie ma, nie chcesz mi dać.
Tak.
Hel. Nie ma E.
Nie ma E.
Ale dno. Mama. My, a my a. <laughs> A my, a my a.
Jest.
Mamy ryba. Ry i B nie ma.
Co powie ryba? Du, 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 kiedy cię wzywa. Na, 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 na. Co powie ryba?
Mhm. Francja.
Tu, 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 tu.
Francja.
I skąd nadpływa?
F, R, A, N, C, J, A. Jest Francja.
Uuu.
Trawiata przez V. Zobacz, czy jest V.
Jest V? Nie ma V.
Nie ma, jest za to X. X i V to nas prześladują, ale tu V akurat nie dało.
No to nic, koniec. Ty masz tylko po dwa ewentualnie.
Ćma. Dobra, skarbie.
Zdrapuj ten laki swój.
Odejdź to ode mnie.
No może...
Odejdź. A! Dobra, poszedł. To też.
Może ci laki coś da.
Laki, laki, laki. Ta, ta, taka, taki. A, da, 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 da. Da, da, da. Dobra. To, to. Tak. Mamy co? Z liczbą numer trzy. Z trójeczką.
Trójeczką.
Trójeczka.
Jedenastką.
Jedziemy. Jedziemy. Tu szukamy Biedronki.
No mamy nutę, wszystko na czerwono, kier, czyli serce, aparat, słoneczko, kluczyk, o, palma.
Palma. Konie.
Tak czytam, co tam jest napisane. Motyl, pióro, czyli to na razie tu nic nie wybrałem ciekawego w Kauflandzie.
I pióro. No widzisz, a te losy, a te losy też były z Kauflanda.
Pozdrawiam miłą panią. Mhm, no to widzisz. Co czwarty wygrywa, także ja skreśliłem trzy, ty masz wygrany. Teraz numerem jedenastym. Jakby coś. I jedziemy. Aparat, słoneczko, kapelutek, motylek, kluczyk. Zaraz otworzę jakąś kontrolną i tyle będzie. Wiśnie, żółwik, baranek. O, musiał być baranek.
Możemy sobie przybić żółwika.
Hmm.
Nie masz.
Żółwika co możemy przybić. Ta, no, G L F.
G L F masz tu.
G L F. Tamtej już nie otwieram, bo też wiadomo, że nie ma.
Dobra.
No nic, na sucho.
To teraz moje, moje na tapetę idą.
No, to trzymam kciuki.
Dobra.
Jedziesz.
Lecimy z moimi słówkami. Oby mi tu poszło lepiej niż Dariowi. <laughs>
No. Dawno, normalnie.
Dog. Nie ma D.
Jak to się nazywa? Bessa?
Tak. Hel.
Hell. Hell Kitchen.
Hel jest.
Ale daj na dół, bo nie widać. Teraz ja cię będę instruował.
Dobrze, konie, patrz tam, no co.
No. No.
Grom, od czego ja cię tu mam?
Ja bym to nawet...
G, R, O, M.
Ja tu chyba to zrobię.
Grom mam, patrz.
Eee,
Widzisz, grom mam. Ural. Ury.
Masz więcej miejsca teraz.
Nie mam A.
Na.
Nie mam A.
Nie ma? Nie masz A, ale masz U.
Nie mam A, nie mam A.
Do góry.
Nie mam A. I dobra. I tak, teraz co mamy?
A teraz wszystko widać.
Werne.
Nie musisz jeździć.
Werne, nie mam V.
Od razu trzeba tak było.
Nie mam V.
Nie masz V?
Wolter. Nie. W? Mam W? Nie mam W. Nie mam W.
Nie.
Dobra. To jeszcze został nam cylinder.
Cylinder.
Mam C? Nie mam C. I komputer. Mam K? Jest. K, O, M.
Nie ma.
Nie mam P.
Niestety.
Dobra, odłóż tam.
Odłóż, odłóż.
Odłóż tam, konie.
Sprawdzimy tak czy siak.
Tak, sprawdzimy.
A tak ci zrobiłem, że całe widać, nie? Mogłem u siebie też tak zrobić.
O, widzisz, widzisz, no dobra.
No, ale dobra.
Ewa. Moja siostra tak ma na imię.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Ewuńkę.
Gdzie ona jest?
W Belgii, w Belgii.
W Belgii.
Nie ma. Czyli nie będzie E.
Pozdrawiamy wszystkich z Belgii, jak nas rozumieją.
Albo ci, co mieszkają Polacy.
O, i też nas rozumieją.
Też może być. Nie ma E. <laughs> D, nie ma D. Nie ma D, czyli co tu jeszcze? Akademia też odpada. Kwit. K, W, I, T jest. Kwit jest. Ukrop. U, K, R, O. Nie ma P. Nie ma P. Dobra, Kabul. K, A, B, U, L. O, Kabul jest.
To ja. U.
Glazura.
U.
To jest ten, ta jedna na te <laughs> cztery. G, L, A.
Mhm.
Nie ma Z.
Nie ma Z. No to nie.
No i dupa, <laughs> że tak powiem.
To już tam chciałaś, ale nie ma. Dobra.
Pustak, pustak.
Niestety, niestety.
No to dobra, to jeszcze mamy jedną. Ja nie wiem. Innym jak się tak patrzy, to innym te losy dają, a nam to nic, nic, no po prostu dno i trzy metry mułu.
Ja, no i co? Nie, nie. To trzeba kupić tysiąc losów i do filmu wybrać tylko te wygrywające.
Los.
<laughs> Taki myk. Magia ekranu, skarbie, to się nazywa.
Gad, gad, nie ma gada, bo nie ma G. Co tu jeszcze G? Z G jest, nic nie ma więcej z G. Idea. Nie ma I.
A, idea. I have idea.
Nie ma I, nie będzie kominka, nie będzie
Już więcej ich nie kupywać.
pelplinu, nie będzie kombinatu.
Pelplin. A bywa czasami. Ten pelplin jest popularny w ogóle w tych krzyżówkach, słówkach, różnych takich rzeczach.
Tak. O, K, nie ma N. Ale patrz, tu mamy V.
Mm. Mm.
<laughs>
Jest V, za to było potrzebne prędzej.
E, tu jeszcze coś z N? Nie. Samba.
Samba.
Samba de Janeiro. S, A, M. Nie ma B. Nie ma B. Kasza. K, A, Z nie ma.
Mm.
<laughs> P, O, S, T, U, L, A, T.
Hmm. Nie będę komentował sytuacji.
Postulat jest. Wow, mam aż dwa. No to dobra.
Nie będę komentował sytuacji. Dawaj to. Dobra.
Także losy nam... No czekaj jeszcze moje laki.
No ja wiem, czekam, tylko daję obraz lepszy, skarbie.
Aha.
Ja tu reżyserem kina akcji jestem.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze.
No.
Okidoki. Tu mam e, z numerem piętnaście.
Ty jesteś tą piękniejszą częścią tego kontentu naszego kanału, ale ja tu reżyseruję, ustawiam wszystko i tak dalej, no.
Lucky.
Ty kupujesz zdrapki i masz wyglądać ładnie. No.
Uhoho, myślałby kto. <laughs> A, jest biedra.
Jest Biedronka.
Ha, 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 mam biedrę.
No.
<laughs> Nie, be, nie będzie na pusto.
Gratuluję. Jest, jest i baranek.
I baranek też jest.
<laughs> Dobra, dawaj do góry.
Biedra i baranek idą w parze.
Nie wiem, czy tam widać, już ucieka trochę, ale chyba jeszcze jedna albo dwa. Symbole? No, masz Biedronkę.
Tak, i mamy biedronkę i mamy pięć złotiszy.
Nie będzie na sucho. Jest piątka. A, A, A.
A, a, a.
Chyba się potwierdza.
A, a, a. Mamy.
I jedziemy, tu mamy numer trzynaście.
Tak jest. I ta trzynastka musi dać.
Zobaczymy. Twoja dała, no nie?
Nie wiem.
Wtedy.
A kiedyś tam.
No, na premierze.
A, nie pamiętam, czy tam była trzynastka, czy co tam było.
Tak, trzynastka jako jedyna pięć złotych nam dała. <laughs>
Możliwe. Było pięć złotych, ale czy to trzynastka, nie pamiętam. Możliwe, tak.
Ja pamiętam. Innych rzeczy nie...
Tyle wydrapałem z tych zdrapek, że już tam te numery później nie pamiętam dokładnie.
Innych rzeczy nie zapamiętuję, ale to...
Wiem, które drapie, ale czy to wtedy było, nie wiem.
No niestety.
Nie ma, nie ma.
Tu nic nie ma, nic nie wydrapaliśmy.
No chyba te laki nam nie przynosi. Laki.
Ach.
Będziemy innych szukać może.
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy. Ale pewnie się kupi jeszcze, bo ładne są.
No to kochani.
Dobrze się prezentują z innymi zdrapkami. O, jakiś układ zrobić kolorowy.
Tak. Kochani, no to na dzień dzisiejszy.
No.
Czekaj, tu odsuniesz.
Tak.
Odsun...
Nie. Tutaj. Tak jest.
O.
O, proszę, jak jeszcze złapało tutaj.
No.
Popatrz. Wiesz.
Weź mnie to, weź mnie to.
Dobra, czekaj. Może tam sponsor zobaczy wreszcie i dostrzeże nas, żeby tam coś, wiesz, wysłać maila chociaż.
No nasze losiki.
Pozdrawiającego.
Losiki nie przyniosły nam nic. Zero, nula, trzy metry mułu i dno, od którego się nie odbiliśmy już w tych losach.
<laughs>
Za to
Coś tam czasami kupimy, ale nie, niezbyt, żeby się tam z tym...
koniczyna, koniczyna, piąteczkę, piąteczkę.
Może inne jakieś tam, nie słówka, może krzyżóweczki czy coś tam, nie? No.
No słówka nam dały wtedy, no to tak chciałam ten, a tutaj widzisz.
No, to jest tam. No, to jest tak jak jest, no. Co czwarta, czy co czterdziesta bardziej.
No i tutaj koniczynka dała mi pięć złotych.
Tak jest.
Także, u, dzięki, dzięki kochanie.
Congratulations ci, Karolina. G G, masz G G normalnie. A A. <laughs> Dobra, ty masz G G, ja mam A A.
No.
<laughs> Dobra, tak to my.
Także do zobaczyska w następnym odcinku, buziaczki.
Pa.
Mam nadzieję, że Wam się dobrze oglądało nasz odcinek, także buźki, papa, hej, hej.
Subskrypcję i łapkę dajcie. No. A jak się źle oglądało, no to cóż, przykro nam. <laughs>
Także do zobaczenia w następnym.
Ech, tak jest, tak jest, hej.
Pa, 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 hej, hej.